Cześć YouTube! Dziś porozmawiamy o tym, jak prawidłowo nawozić rośliny doniczkowe domowe i mam na myśli tutaj o tych gatunkach egzotycznych, które właśnie trzymamy wewnątrz w domu, e, ponieważ no, na zewnątrz u nas jest troszkę za chłodno. I temat ten totalnie rozgrzewa internety, ale ciężko się dziwić, ponieważ są tak naprawdę dwie zupełnie sprzeczne ze sobą szkoły. Pierwsza z nich mówi, żeby rośliny nawozić w wysokim sezonie, to znaczy, e, zacząć od wiosny przez lato i tak około mm, połowy września skończyć nawożenie. Ponieważ to jest ten czas, kiedy roślina szybciej rośnie i żeby dodać jej jeszcze energii, e, i sił na po prostu, e, zdrowy wzrost. Z kolei druga szkoła rekomenduje, żeby nawozić rośliny przez cały rok. Więc jak żyć? Ja Ci opowiem, jak ja to robię, co się u mnie sprawdza i co przetestowałam przez te kilka lat doświadczenia z moimi roślinami. Ja byłam uczona zgodnie z tą pierwszą szkołą, czyli nawoziłam rośliny tylko na wiosnę i w lecie. No w zasadzie robiłam to co któryś rok, bo nie zawsze mi się przypomniało, ale prawda jest taka, że kilka lat temu też nie miałam w domu takich naprawdę wymagających roślin, a dzieciństwo to kojarzę głównie z kaktusami, które uwielbiałam, więc żeby to nie było, że tylko te rośliny ze mną były w stanie żyć, tylko po prostu ja kaktusy szczerze uwielbiałam. Ale jak wkręciłam się już tak mocniej, e, w rośliny egzotyczne, tropikalne kilka lat temu, no to był czas, kiedy Monstera variegata kosztowała po prostu miliony monet i trzeba było walczyć, żeby jakąś ją zdobyć. To dalej nawoziłam tylko, mm, w-, na wiosnę i latem. Jak to tak naprawdę się zmieniło? No generalnie myślę, że to kwestia tego, że ja po prostu bardzo lubię eksperymentować, sprawdzać, co u mnie się spra-, co, na co rośliny reagują lepiej, a na co gorzej. I w związku z tym postanowiłam, e, że spróbuję tą metodą, e, właśnie nawożenia przez cały rok. Mm, Wtedy sobie kupiłam pierwszy raz takie porządne nawozy naturalne, zaczęłam robić z nich roztwór. Na początku te możliwie najniższe dawki podawane przez producenta, potem zwiększyłam je dwukrotnie i to wciąż nie jest ta największa dawka, natomiast, e, tak eksperymentowałam i ta dawka pozwoliła osiągnąć mi, mm, mój sukces, czyli ładne rośliny, bez nadmiernych kosztów, bez nadmiernej jakiejś, e, super wymagającej, e, pracy, po prostu odpowiednio odżywione. Jak pozwoliłam sobie właśnie na analizę, skąd się wzięły te dwa podejścia, a właściwie skąd jest to pierwsze, to mówiące o tym, żeby nawozić rośliny tylko w sezonie, czyli wiosna i lato, to pomyślałam sobie, że tak naprawdę chyba to wywodzi się z ogrodnictwa, bo być może to jest troszeczkę za duże słowo ogrodnictwo, natomiast po prostu, e, z uprawy na zewnątrz, e, warzyw, pomidorków, e, takich, e, roślin także kwitnących, które albo, mm, są jednoroczne, albo tak jak lawendy sobie zimują na zewnątrz, no ale wtedy też ich nie dokarmiamy i nie potrzebu-, nie potrzebują po prostu naszej pielęgnacji.
Idąc dalej tym tokiem, stwierdziłam, że przecież jest ogrom różnic między uprawą roślin w domu, a na zewnątrz, chociażby sama temperatura, bo okej, dzień się skraca tak samo i te rośliny faktycznie, e, rosną trochę wolniej, troszeczkę i zmienia się ten system dobowy, natomiast no, mamy tu ciepło w domu i no, jest totalnie inaczej. Także na ten moment u mnie nawożenie wygląda w ten sposób, że przygotowuję sobie roztwór. Tu specjalnie mam przelany, e, przelany nawóz do słoiczków, ponieważ nie chcę tutaj, e, reklamować żadnej firmy. Mm, mogę tylko powiedzieć, że to jest odżywka naturalna. E, odmierzam sobie zawsze strzykawką odpowiednią ilość, którą tam mam przeliczoną. Właściwie to jest podana na opakowaniu, e, tej odżywki, a ja sobie przeliczam na odpowiednią ilość wody. Po po, po podaniu, e, nawozu do wody mieszam go sobie, no i podlewam. <laughs> Generalnie, żeby sobie jeszcze bardziej ułatwić, ja przygotowuję sobie cztery butelki, duże butelki po, e, sokach. Nalewam pełne te butelki wody i zostawiłam sobie takie jedno miejsce w mieszkaniu, gdzie one nikomu nie przeszkadzają i mogę, e, je tam mieć po prostu przez cały tydzień. Ja, więc ja sobie nalewam tą wodę przefiltrowaną, odstawiam, żeby złapała temperaturę, e, pokojową. Oczywiście ja butelki zakręcam i zaraz powiem dlaczego. I w dzień, w który, e, podlewam rośliny, dodaję, e, nawóz już bezpośrednio do tych butelek i w tych butelkach mieszam. Dlaczego te plastiki? E, no generalnie jest to nie eko, chociaż w moim przypadku ja wykorzystuję te butelki wielokrotnie, e, więc powiedzmy, no inaczej troszkę to wygląda. Natomiast to wszystko wynika z, mo- z bezpieczeństwa dla moich zwierząt. Po prostu moje zwierzaki, zarówno koty, jak i pies, uwielbiają pić wodę z konewki. Mimo że mają, e, dostęp cały czas do świeżej wody w swojej miseczce, oni i tak zupełnie inaczej się czują, jak sobie upolują tą wodę z konewki. No i po prostu gdybym robiła te roztwory nawozu w konewce, to albo bym musiała ją później bardzo dobrze płukać, albo jakoś zakrywać, zabezpieczać, żeby no, zwierzęta się tego nie napiły. No a w butelkach mam to przygotowane i zakręcone, także dzięki temu jest bezpiecznie. I pamiętaj, jeżeli masz w domu zwierzęta i robisz roztwór nawozu lub jakikolwiek oprysk, pamiętaj o ich bezpieczeństwie, dbaj o nich, żeby i zwierzęta, i rośliny mogły, mogli razem ze sobą pięknie żyć. A mówię o tym sposobie dlatego, żeby się nie wydawało, że to jest tak bardzo czasochłonne i tak bardzo trudne. Dosłownie wystarczy sobie przygotować nawet dwie butelki, e, z wodą, ponieważ możesz podlewać kilka dni pod rząd. Wiadomo, żeby ona nam tam odstała te przynajmniej dziesięć godzin i złapała odpowiednią temperaturę. I naprawdę nie jest to uciążliwe. Myślę, że do wykonania dla każdego.
Okej, Martyna, ty tu gadu gadu, a nie mówisz, jaki był efekt. Troszeczkę zdradziłam, że dążyłam do efektu, który mnie zadowoli, czyli do pięknej dżungli. No i tak się właśnie stało. Zobaczyłam naprawdę mm, widoczne zmiany, konkretny wzrost tych moich roślin. Ewidentnie monstery rosną szybciej. Z alokazjami też na plus, ponieważ przez cały rok mają e, liście, w zimie zazwyczaj jest troszeczkę gorzej, ale generalnie nie mam takiego okresu w roku, że alokazja zrzuca wszystkie liście i e, czeka. <laughs> Czeka na lepsze czasy. Zatem gdybym ja musiała się określić stricte za którą szkołą, to ja wybieram podlewanie roślin przez cały rok. W moim wykonaniu jest to nawet co każde nawożenie, po prostu stosuję tą jedną z najniższych dawek. I pamiętaj też, że zdecydowanie lepiej jest odżywiać rośliny częściej, mniejszymi dawkami, aniżeli raz, a mocnym stężeniem. W taki sposób możesz nawet poparzyć korzenie. Była jeszcze jedna zmiana, którą wprowadziłam i po tym moje monstery naprawdę ruszyły z kopyta, ale o tym już opowiem następnym razem. Do usłyszenia, hej!